Czy naprawdę jesteśmy właścicielami naszych kotów? Takie pytanie pojawiło się w mojej głowie przed 10 minutami, kiedy włączyłem nagrywanie i mówiłem o tym, dla kogo koty dachowce, czyli takie mieszańce koty, których przeszłość, jeśli chodzi o ich przodków, jest nieustalona. I wtedy wpadła mi myśl do głowy, już nie pierwszy raz oczywiście, chodzi o to, że taka myśl, a nie, że dochodzi do procesu myślowego w mojej głowie, że no, koty w odróżnieniu do psów są z nami może z troszkę innych powodów, niż to się niektórym wydaje, że może w rzeczywistości nie do końca jesteśmy właścicielami tych kotów, nie do końca je oswoiliśmy i czy to nie jest tak, o czym też mówili inni, że to koty oswoiły nas i są z nami nie z powodu tego, że po prostu wpłynęliśmy na nie w tak mocny sposób, że bez nas sobie nie poradzą. Większość kotów bez nas jak najbardziej by sobie poradziła, tylko po prostu są z nami z wygody, z tego, jak potrzebują, z tego, że jesteśmy w stanie w bardzo fajny i bezproblemowy sposób zapewnić im wszystkie rzeczy, których potrzebują. No a w zamian są obok nas i niekiedy dadzą się pogłaskać. O co może tutaj chodzić? Jakie potrzeby spełniamy? Oczywiście po pierwsze schronienie, po drugie bezpieczeństwo i po trzecie żywność. Z nami, z ludźmi koty mają o wiele prościej, niż by musiały żyć w takich warunkach dzikich. My im zapewniamy te wszystkie najważniejsze rzeczy, często o niebo lepsze niż to, co mogłyby niejako zdobyć, gdyby żyły w stanie dzikim. A kot, będąc obok nas, obok człowieka, ma zapewnione wszelkie wygody. Ma zapewnione rzeczy, których zdobycie w warunkach naturalnych byłoby bardzo trudne. Tutaj od razu zaproszę na mojego Patronite'a, na możliwość wsparcia mnie poprzez komentarz z super podziękowaniem, czy też postawienie mi symbolicznej kawy. Wszystkie linki w opisie. No jeśli chcesz w jakiś sposób wspierać ten kanał, to oczywiście możesz to zrobić w ten sposób. Ale wracając do tego, czy w rzeczywistości jesteśmy właścicielami tych naszych kotów, czy po prostu one pozwalają nam być ich opiekunami. I myślę, że w dużej mierze to jest po prostu pozwalanie nam, ludziom, na opiekę, na zapewnienie im tych wszystkich rzeczy, których potrzebują. Kiedyś w zamian za na przykład ochronę przed szkodnikami, teraz nadal w wielu miejscach tak jest, ale nawet wówczas było to coś, co było dla kotów bardzo pozytywne. Nadal było to zapewnienie miejsca, bezpieczeństwa oraz odpowiednich warunków, żeby móc polować, ponieważ wokół nas, wokół ludzi po prostu tych szkodników, tych Naturalnych ofiar kotów było więcej. To my poprzez gromadzenie zapasów, produkcję śmieci, hodowlę zwierząt powodowaliśmy, że te warunki dla gryzoni, dla szkodników, wszelkiego rodzaju szkodników były optymalniejsze. No a kiedy jest to dla nich fajniejsze, to się do nas zbliżają, a wtedy koty mają używanie, ponieważ wtedy też łatwiej mogą zapolować. I to była taka transakcja wiązana. My im zapewniamy bezpieczeństwo, niekiedy je dokarmiamy, dbamy o nie w coraz większym zakresie, a one odwdzięczają się nam zwalczaniem tych zagrożeń, które nam również przeszkadzały. Teraz czasy mocno się zmieniły, ale ta funkcja, że nadal opiekujemy się kotami, nadal istnieje i wręcz się zwiększyła, ponieważ koty są z nami już nie dlatego, że to się opłaca, tak można powiedzieć, pomaga im w tym troszkę dzikim, troszkę naturalnym życiu, ale po prostu nasza obecność te procesy ułatwia. Tutaj można powiedzieć, wchodzimy na kolejny poziom. Weszliśmy na kolejny poziom, w przypadku którego to my często zapewniamy pełnię, jeśli chodzi o potrzeby kota. No i kot z dużą radością to przyjmuje. Podobnie robiłoby i robi nadal wielu ludzi, że gdy ktoś zapewni odpowiednie warunki, odpowiednie, można powiedzieć, rzeczy, żeby zaspokoić nasze potrzeby, to jesteśmy w stanie niejako zgodzić się na pewne ograniczenia. W przypadku kotów ograniczenia wynikające z ograniczenia, jeśli chodzi o wolność, w części przypadków, ale jeśli chodzi też o ten aspekt bycia obok nas. Ponieważ koty przyzwyczaiły się do naszej obecności i często odbierają te nasze, można powiedzieć, pieszczoty, tą pielęgnację w sposób pozytywny. One też są istotami społecznymi. To nie jest tak, że koty to tylko samotniki. I łączą w ten sposób to, że zapewniamy im jedzenie, bezpieczeństwo, schronienie z tym, że obok siebie mają żywą istotę, która po prostu jest i zapewnia też ten aspekt, można powiedzieć, fajnego i zapewnia też ten aspekt bycia obok innej żywej istoty. I jak słyszycie, może troszkę krążę obok tego, żeby powiedzieć to wprost, ale może właśnie koty są z nami, ponieważ tak im wygodnie. Często też nie znają zupełnie innego życia, ale to bycie obok nas, to co im zapewniamy, jest dla nich wygodne. I tak taki kot mógłby gdzieś pójść, I no, rozpocząć życie dzikiego kota, mógłby zdziczeć, tylko że no, wraca do nas. Wraca do nas, ponieważ zna to miejsce, wie, że tutaj będzie ciepło, że nic mu nie grozi, że będziemy obok niego, że będzie jedzenie i będą te wszystkie rzeczy, które mu są potrzebne. No prawie wszystkie. I koty wracają. Koty są nadal z nami i chociaż mogłyby sobie w większości przypadków poradzić samodzielnie, to jednak dalej są obok nas. Dalej wybierają człowieka, zdając sobie sprawę, no, że po prostu ten komfort, który koty kochają, no, lepiej przełożyć nad, można powiedzieć, to, że no, będę gdzieś indziej, no ale będzie o wiele gorzej. Ponieważ musimy wiedzieć, że te dzikie koty, ale też koty wychodzące, no one mają wiele zagrożeń wokół siebie i niestety one potrafią bardzo szybko niestety zniknąć. I na przykład patrząc na średnią długość życia kotów dzikich, która wynosi kilka razy, która jest kilkukrotnie niższa niż kotów, które żyją z ludźmi, no to widać, jak te zagrożenia na, można powiedzieć, na zewnątrz, w stanie naturalnym, w stanie dzikim są duże. A koty zdają sobie z tego doskonale sprawę, że lepiej być w ciepłym mieszkanku, gdzie będą 2-3 posiłki dziennie i jeszcze będzie się do kogo przytulić i będzie się gdzie pobawić, niż być w tych ciężkich warunkach, gdzie jest zimno, gdzie jest często głodno, gdzie jest niebezpiecznie, no i gdzie trzeba po prostu walczyć o przetrwanie. Więc myślę, że koty nie były zwierzętami oswojonymi, tylko koty oswoiły ludzi. Nas po prostu oswoiły, żeby zapewnić sobie i swoim potomkom lepsze, bardziej komfortowe życie. Zapewnić sobie warunki, które pozwolą im dłużej funkcjonować i pozwolą ich potomstwu mieć lepszą szansę na przyszłość. Więc można powiedzieć, to nie my jesteśmy właścicielami kotów, teoretycznie tak, ale to one, można powiedzieć, mają w tym duży udział, jeśli chodzi o... Ale to one, można powiedzieć, wybrały takie życie. To one niejako przygarnęły nas ludzi, żebyśmy mogli się nimi opiekować. Co o tym sądzicie? Jaka jest wasza opinia? Czy koty są nasze? Czy po prostu pozwalają nam się sobą opiekować? Jak to wygląda z waszej perspektywy? Jak można powiedzieć, to wygląda, jeśli chodzi o wasze koty, o wasze podejście do kotów i czy ty myślisz, że to ty tutaj rządzisz, czy to kot pozwala ci rządzić? No ale na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.